To jeden z wielu małych sklepów w samym sercu Berlina. Joe Diliberto otworzył go prawie 10 lat temu. W czasie kryzysu spowodowanego koronawirusem nie wie, czy uda mu się go utrzymać. Próbuje ubiegać się online o rządową pomoc.
Half an hour ago it was totally crashed.
Pół godziny temu system po prostu padł. A, teraz idzie, ale przede mną jest jeszcze 35 800 osób.
Ah, now I get through, but there are 35,800 people in front of me.
Dla małych przedsiębiorstw i osób samozatrudnionych takich jak Joe, rząd obiecał natychmiastową pomoc do 15 tysięcy euro w zależności od wielkości firmy i to nie w formie kredytu, tylko dotacji bezpośredniej.
It's still, at least for me, quite unclear who is funding what.
Dla mnie nadal nie jest jasne, kto co finansuje. Będzie to szczególnie trudne, zwłaszcza dla osób pracujących na własny rachunek, ponieważ jesteśmy w pewnym sensie spoza systemu i to właśnie wywołuje panikę.
And I think especially for self-employed people, it's going to be particularly tricky because we are sort of out of the system. That's one thing that's causing a lot of panic, I think, amongst the self-employed.
Pomoc publiczna pomogłaby przynajmniej pokryć czynsz. Joe Diliberto nadal próbuje zarejestrować się w systemie. To samo dotyczy Pameli Szobes. Prowadzi ona jeden ze słynnych berlińskich klubów. A, błąd.
Fehler. Das hat schon mal nicht geklappt.
To wciąż nie działa. Kluby w Berlinie zostały zamknięte jako pierwsze na samym początku wybuchu epidemii. Pamela nie ma pojęcia, kiedy będzie mogła znowu otworzyć lokal.
Wir kommen nicht sehr weit mit diesem Geld.
Nie zajdziemy daleko z tymi pieniędzmi.
Und was sollen wir dann machen?
Co mamy dalej robić?
Woher sollen wir Geld nehmen, um unsere Sachen zu bezahlen?
Skąd weźmiemy pieniądze na pokrycie wszystkich naszych kosztów?
Weil wir verdienen nichts, null.
Nie zarabiamy nic, zero. Właścicielka klubu ma nadzieję, że będzie dodatkowy program wspierający obiekty kulturalne i rozrywkowe.
Wir können die Ausfälle, die wir jetzt haben, nicht kompensieren.
Nie możemy zrekompensować braków, które teraz mamy.
Also wir können in der Produktion zum Beispiel, Leute, die produzieren könnten, wieder aufholen durch zusätzliche Nachtschichten zum Beispiel.
W produkcji na przykład moglibyśmy nadrobić to poprzez pracę na dodatkowych nocnych zmianach, ale my nie możemy tego zrobić. Nie możemy nadrobić tego, co teraz tracimy.
Aber wir können es nicht. Also alles das, was jetzt ausfällt, können wir nicht nachholen.
Joe Diliberto próbuje sprzedawać towar przez internet. Sklep online funkcjonuje lepiej niż się spodziewał, ale to nie wystarczy, dlatego liczy na programy rządowe.
The way the funding is working is the opposite of the way that has always worked, in that they are basically, hopefully, providing a flat amount of money to small businesses and then dealing with the bureaucracy behind it.
Sposób, w jaki działają dofinansowania, jest teraz przeciwny do tego, jaki zawsze był. Miejmy nadzieję, że państwo dostarczy pieniędzy małym firmom, a biurokrację odłoży na później. To zawsze było odwrotnie.
And it's always been the other way.
Boję się więc o samozatrudnionych.
That said, I do fear for the self-employed.
Joe liczy też, że wsparcie finansowe od państwa pozwoli mu świętować w grudniu 10. rocznicę założenia sklepu.